Siemanko, na samym początku chciałem Wam powiedzieć, że cieszy mnie fakt, że interesują Was moje filmy na temat oczek wodnych. Jest to jedna z moich pasji, więc z przyjemnością będę nagrywał kolejne filmy, w których zdradzę Wam kilka moich patentów odnośnie użytkowania impregnacji oczka. A dzisiaj zajmę się tematem kwitnięcia wody. Większość posiadaczy oczek wie, że przychodzi wiosną taki okres, gdy woda zaczyna kwitnąć, a na powierzchni oczka zbiera się brud i zielona piana. No nie wygląda to za ciekawie, więc pokażę Wam mój sposób, jak sobie z tym radzić. A przygotowałem sobie taki specjalny przyrząd do czyszczenia takiego brudu. Jest to bardzo prosty i skuteczny sposób. Do mojego patentu wykorzystałem materiał, który jest długi na szerokość oczka. Do niego wszyłem szwamę, tak aby materiał utrzymywał się na powierzchni, a pozostała część była zanurzona w wodzie. A na końcach materiału są dwa kije, które służą do przeciągnięcia jego wzdłuż oczka. A zaraz Wam zaprezentuję, jak to działa.
Dasz radę tutaj jeszcze?
Tam ci wylatuje trochę.
No. Się drugi raz przeczyści jutro.
Zabieg oczywiście będziemy powtarzać, bo woda przecież kwitnie parę dobrych dni.
Także jak widzicie, operacja trwała kilka minut, a oczko jest oczyszczone. Jeśli Wam się podobało, yy, przydał Wam się taki patent, to dajcie suba. Na moim kanale jest dużo różnych filmów, ale gdy interesują Was oczka wodne, to z przyjemnością będę nagrywać więcej filmów. Pozdrawiam, dziękuję za pozytywne komentarze. I dodam tylko jeszcze, że w następnym filmiku nagram, w jaki sposób dosadzić roślinki wodne i jakie. Dziękuję, pozdrawiam.